Sajgonka. Sajgonka. Simon Saigon. No gu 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 gu. Tup, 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 tup. Już rozrabiam, już rozrabiam. Taki jestem łobuz niedobry. Gu, gu, gu. No gu, gu, gu. No, cia, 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 cia. Łobuz. Łobuz. Nie łobuz. Nie. Taka sajgońska fretka. Taka sajgońska. Saigon, Saigon. Saigon, Simon. Gu, gu, gu. Saj bez jaj. Gu, gu, gu. Ja, gu, gu, gu. Cia, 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 cia. No. Taki jesteś fajny. Gryzku, gryzku. Jo, gryzku, gryzku. Nie, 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 nie pójdę z tobą, nie pójdę, puszczaj. Ty, ty niedobry, bez jajcu. Niedobry saj bez jaj. Niedobry saj bez jaj. Łobuz.